Okej.
To tu mi jeszcze potrzymaj tą parówkę, bo... Chodź, chodź. I... Uważaj. Omiń! Wow! Ale ładnie! Chodź, chodź. I siad. Uwaga. Omiń! Wow, super! Ale ładnie. Chodź, Haki. Haki. Chodź. No. Masz. No, siad. Dobrze. Haki. Uwaga. I omiń. Wow, brawo! No ślicznie. Jaki dzielny. Chodź. Jeszcze raz zrobisz? Uwaga. I omiń. Wow! To oszukałeś mnie teraz. Oszukałeś.
Jeszcze raz.
Chodź, chodź. Siad. Haki. Siad. Uwaga. No, on na przykład nie ma czekania zrobionego. Chodź tutaj. I omiń! Wow, dobrze! Brawo! Jeszcze kawałek sobie wezmę. I ja po prostu mówię, wiesz, jedną komendę raz, po prostu go naprowadzam, jak on już po prostu nie ma prawie że wyjścia, tylko musi to zrobić, to wystarczy, że raz mu powiem, nie? I on wtedy się uczy, że omiń oznacza obiegnięcie czegoś. Chodź tutaj. Uwaga. Uwaga. Omiń! Jej, brawo! Widzisz, jaki zdolny? Dzisiaj pierwszy raz to robi. Okej, dobra. To było jedno, to możesz skończyć tym.